Witam na moim kanale. Mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin. Zapraszam w mój dzień.
Witajcie kochani! Dzisiaj vlog, jak widzicie, będzie kulinarny. Mama się bardzo zainspirowała, żeby Wam pokazać kolejne przepisy. Bardzo nas cieszy i szczególnie mamy bardzo cieszy, że przepisy Wam się podobają. Więc dzisiaj będą kolejne przepisy z bakłażanem, tym razem bakłażan nadziewany. Nie rozgaduję się już tak bardzo, pokazuję Wam te przepisy i mam nadzieję, że też je wypróbujecie, jak poprzednie. Bardzo nas cieszy, że próbujecie, że Wam smakuje, więc życzę smacznych przepisów, miłego oglądania i do zobaczenia w kolejnych filmiku. Pa, pa!
Do kolejnego przepisu potrzebujemy bakłażana. Można oczywiście w zależności ile ludzie więcej bakłażanów. My mamy jeden duży bakłażan i mama będzie robiła tylko dla nas. Będzie to znowu nadziewany bakłażan, ale inaczej nadziewany. Będzie tak jak dolma z ryżem, z czosnkiem. Tutaj od razu pokażę Wam przyprawy. Cynamon, pieprz czarny, papryka czerwona ostra, sól i cukier. Wszystkiego jest po jednej małej łyżeczce. Tutaj jest duża łyżka salczy, czyli pasty pomidorowej. No i warzywa, jak już pokazywałam. Bakłażan, pomidory dwa, dwie cebule, no i zielenina. Oczywiście znowu idzie ta bazylia. Jak nie macie takiej bazylii, może być normalna bazylia. Tutaj jest szczypiorek i pietruszka. No, czyli takie znowu proste rzeczy. No i zaczynamy.
Wcześniej umyty ryż zalewamy wrzątkiem. Zostawiamy pod przykryciem.
Mama obrała ze skóry bakłażana. Jak widzicie, tym razem zostawiła tylko taką małą część. Jak mówi, to dla piękności, żeby ładnie ten bakłażan potem wyglądał. No ale większość tej skóry została zdjęta. No i idziemy teraz dalej.
Powstały takie dwa naczynia do nadziewania, tak? Ale tego środka bakłażana mama nie wyrzuca, wykorzystamy to w przepisie. Teraz cukier ląduje w środku bakłażana, w tym koszyczku. No, ciekawe. <laughs> Wcześniej nie wiedziałam, że mama tak robiła. No i sól. Sól i cukier razem. No i mama tutaj, o, w taki sposób naciera ten koszyczek. Mama naciera to cukrem i solą. No po pierwsze, żeby to było smaczne, prawda? Bo to co będzie w środku, nie do końca ten smak wejdzie w te ścianki, prawda, bakłażana. No i dodatkowo, żeby bakłażan nam nie zrobił się czarny. O, tak natarte koszyczki czekają. Do garnka wlewamy oliwę z oliwek. Teraz na gorący olej dodajemy te nasze bakłażany i będziemy przysmażać z każdej strony. Zawartość tego środka bakłażana mama pokroiła na takie kawałeczki. Dwie cebule pokrojone. Znowu ląduje sól. Jak mama powiedziała, we wszystkich przepisach na cebulę idzie sól. Zapomniałam dodać, że jak przysmażamy tego bakłażana, to trzeba smażyć na takim, no, nie bardzo mocnym ogniu, powiedzmy średnim, bo jak będzie bardzo duży ogień, to olej będzie nam się palił. O, tak to wygląda. Teraz w tym garnku ląduje cebula.
Teraz mama kroi czosnek na takie właśnie kawałeczki.
Teraz bakłażan ląduje w garnku.
A teraz lądują wszystkie przyprawy, czyli pieprz czarny, papryka czerwona ostra, sól i cynamon. Teraz całą zieleninę bardzo drobniutko mama pokroi. Teraz lądują pomidory, salcza pomidorowa, zielenina. Po dodaniu ryżu teraz wyłączamy ogień, przykrywamy i czekamy 5 minut. Zostało nam tego nadzienia, więc mama tutaj troszeczkę doda wody i będzie nam pilaw z tego, a obok ugotują się nasze bakłażany nadziewane. Zobaczcie, o w taki sposób. Tutaj się będzie gotował bakłażan, a tutaj pilaw. Bardzo sprytne rozwiązanie.
Tutaj jeden bakłażan nam przy smażeniu się rozwalił, dlatego wygląda tak niefortunnie, no ale ogólnie powinny wyglądać właśnie jak ten tutaj. Ale to pachnie. Podsunęła kolejne rozwiązanie. Jak mamy za dużo tego farszu, możemy też nadziać pomidory i je udusić w takim nadzieniem. Ale super. Wygląda to, słuchajcie, na taki bałagan twórczy, ale uwierzcie, pachnie to wspaniale. Tutaj mama dodaje gorącej wody, dosłownie tak, żeby na dnie troszeczkę było. No i to pod przykryciem będzie się dusiło. No i to będzie się dusiło 15 minut na małym ogniu.
A tak wyglądają dania następnego dnia na zimno. Też smakują bardzo pysznie. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!